Witam serdecznie, mam na imię Agnieszka, jestem diagnostą laboratoryjnym i chciałabym zaprezentować Państwu odcinek czwarty dotyczący interpretacji wyniku doustnego testu tolerancji glukozy. Chciałabym w tym odcinku poruszyć zagadnienia dotyczące wskazań do wykonania tego testu oraz interpretację tego testu u kobiet ciężarnych. Tytułem wstępu chciałabym wyjaśnić Państwu pojawiające się w tym filmie skróty. DTTG to akronim nazwy badania, doustny test tolerancji glukozy. OGTT to akronim jego angielskiego odpowiednika, czyli Oral Glucose Toleration Test. Test tolerancji glukozy może być również określany jako test obciążenia glukozą lub krzywa cukrowa. Wszystkie te nazwy są poprawne i możemy je spotkać w laboratoriach. W poprzednim odcinku zaprezentowałam Państwu wyniki interpretacji glukozy na czczo. Wynik glukozy na czczo jest składową testu tolerancji glukozy. Zatem dla przypomnienia, uzyskany wynik w zakresie od 70 do 99 mg na decylitr to prawidłowe stężenie glukozy. Wartości z przedziału od 100 do 125 mg na decylitr określamy jako stan przedcukrzycowy. Natomiast wartości równe lub większe 126 mg na decylitr obligują do rozpoznania cukrzycy. Za niepokojący uznaje się stan przedcukrzycowy. Rozróżniamy tutaj nieprawidłową glikemię na czczo, w sytuacji, gdy poziom stężenia glukozy na czczo jest w zakresie od 100 do 125 mg na decylitr oraz nieprawidłowa tolerancja glukozy, kiedy w drugiej godzinie testu tolerancji glukozy glikemia znajduje się w przedziale od 140 do 199 mg na decylitr. Stan przedcukrzycowy jest bezwzględnym wskazaniem do wykonania testu OGTT.
Pozostałe wskazania to cechy zespołu metabolicznego przy prawidłowej glikemii na czczo, glukozuria przy prawidłowej glikemii na czczo, glukozuria to obecność glukozy w moczu, nieprawidłowe wyniki glukozy na czczo u kobiet ciężarnych oraz uzasadnione podejrzenie nietolerancji glukozy u osób starszych bez nadwagi ze współistniejącymi innymi czynnikami ryzyka cukrzycy. Bezwzględnym przeciwwskazaniem do wykonania testu tolerancji glukozy jest glikemia na czczo powyżej 144 mg na decylitr. Laboratoria ustalają swoje wartości glikemii na czczo, powyżej której nie wykonuje się tego testu, jednakże nie może ono przekroczyć 144 mg na decylitr. Przejdźmy zatem do omówienia, jak wygląda doustny test tolerancji glukozy. Na badanie przychodzi się na czczo rano. Najpierw pobierana jest krew do określenia poziomu glukozy na czczo. Kolejno przy użyciu glukometru mierzy się poziom glukozy z palca i jeżeli nie przekracza on założonej wartości glikemii, to sporządza się roztwór 75 g glukozy. Glukoza powinna być rozpuszczona w 200 do 300 ml wody, wypita w ciągu 5 minut. Można do niej dodać cytrynę. Następnie pobierana jest ponownie krew po upływie 2 godzin od wypicia roztworu. W trakcie tych 2 godzin pacjent powinien przebywać w pozycji siedzącej. Procedura ta pobudza organizm do metabolizmu glukozy. W prawidłowych warunkach poziom glukozy we krwi wzrasta po wypiciu roztworu i dochodzi do stymulacji trzustki, do uwalniania insuliny do krwiobiegu. Insulina umożliwia pobór glukozy przez komórki. W miarę upływu czasu poziom glukozy we krwi powinien się obniżać. Jeżeli organizm nie wytwarza wystarczającej ilości insuliny lub komórki wykazują oporność na jej działanie, jest to insulinooporność, do komórek przedostaje się mniej glukozy, której stężenie we krwi pozostaje wtedy na wysokim poziomie. Przejdźmy zatem do interpretacji wyniku testu tolerancji glukozy. Wartości prawidłowe dla stężenia glukozy w drugiej godzinie testu powinny być niższe niż 140 mg na decylitr. Przy wartościach między 140 a 199 mg na decylitr określamy u pacjenta stan przedcukrzycowy. Dla przypomnienia, gdy stężenie glukozy na czczo jest pomiędzy 100 a 125 mg na decylitr, stan przedcukrzycowy ten określany jest jako nieprawidłowa glikemia na czczo. Jeżeli w drugiej godzinie testu uzyskamy wartości z przedziału od 140 do 199 mg na decylitr, to taki stan przedcukrzycowy określamy jako upośledzoną tolerancję glukozy.
Przekroczenie wartości stężenia glukozy powyżej 200 mg na decylitr w drugiej godzinie testu obliguje nas do rozpoznania cukrzycy. Cukrzyca dotyczy od 3 do 5% kobiet w ciąży. Określana jest skrótem GDM. Możemy wyróżnić cukrzycę ciążową, czyli zaburzenie tolerancji węglowodanów lub cukrzycę rozwijającą się po raz pierwszy rozpoznany podczas ciąży, oraz cukrzycę przedciążową, kiedy kobieta jest w ciąży, a chorowała wcześniej na cukrzycę typu pierwszego lub drugiego. Wyróżnia się dwa typy cukrzycy ciążowej. GDM1, czyli nieprawidłowa tolerancja glukozy z normoglikemią w warunkach przestrzegania diety, oraz GDM2, hiperglikemia na czczo lub poposiłkowa, koniecznie leczona dietą oraz insuliną. Doustny test obciążenia glukozą zaleca się wszystkim kobietom ciężarnym. Oznaczenie poziomu glukozy we krwi na czczo to standardowe badanie zaraz po rozpoznaniu ciąży, wykonywane do 9-10 tygodnia ciąży. Stężenie glukozy oznacza się również u kobiet ciężarnych w 24-28 tygodniu ciąży w ramach badań przesiewowych w kierunku cukrzycy ciążowej. Zgodnie z zaleceniami Polskiego Towarzystwa Diabetologicznego powinno się najpierw oznaczyć stężenie glukozy na czczo i jeśli jest w granicach od 92 do 125 mg na decylitr, należy pilnie wykonać test obciążenia glukozą. Natomiast gdy stężenie wyjściowe glukozy przekracza 125 mg na decylitr, należy pilnie powtórzyć oznaczenie glikemii na czczo i w razie potwierdzenia nieprawidłowego wyniku skierować ciężarną do ośrodka leczącego cukrzycę wikłającą ciążę. Prawidłowe stężenie glukozy określamy dla wartości poniżej 92 mg na decylitr. Jak Państwo zdążyli zauważyć, ustalono inny zakres stężeń glukozy na czczo dla kobiet w ciąży oraz dla reszty populacji. To samo dotyczy również wyników testu o tolerancji glukozy u kobiet w ciąży. U kobiet ciężarnych obligatoryjnie wykonuje się trzypunktowy test obciążenia glukozą. Oznacza to, że kobieta w ciąży ma 3 razy pobraną krew na czczo w pierwszej godzinie po wypiciu roztworu oraz w drugiej godzinie po wypiciu roztworu glukozy. Interpretacja wyniku OGTT u kobiet ciężarnych wygląda następująco. Na czczo powinniśmy uzyskać wyniki niższe niż 92 mg na decylitr w pierwszej godzinie po wypiciu roztworu wartości glukozy powinny być niższe niż 180 mg na decylitr, natomiast w drugiej godzinie po wypiciu roztworu wartości glukozy powinny być niższe niż 153 mg na decylitr. Rozpoznanie cukrzycy ciążowej następuje, gdy którakolwiek z tych wartości przekracza podany zakres. Kobiety, u których rozpoznano cukrzycę ciążową, powinny poddać się badaniom przesiewowym w kierunku cukrzycy pomiędzy 6 a 12 tygodniem po porodzie. Oczywiście warto tu przywołać wszystkie te stany, w których dochodzi do zaburzenia krzywej cukrowej. Nasze wyniki pomiaru glukozy z każdą minutą testu mogą rosnąć, mogą maleć, mogą mieć przebieg mieszany, nawet z sytuacjami obniżenia się glukozy do wartości krytycznych. Test może również nie odbyć się z dwóch powodów. Albo poziom glukozy jest zbyt wysoki, wtedy nie przystępuje się w ogóle do tego testu, albo osoba przystępująca do testu zwymiotowała przyjęty roztwór glukozy. Wszelkie odstępstwa w wyniku testu przeświadczają o zaburzeniach metabolicznych organizmu. Osoby, które nie pozostają w spoczynku przez czas trwania testu, muszą być świadome, że ich organizm zużywa w tym czasie więcej glukozy, zatem same fałszują wynik testu. Doustny test tolerancji glukozy dostarcza informacji z zakresu funkcjonowania metabolizmu naszego organizmu. Każde przekroczenie normy powinno być dla nas sygnałem bardzo niepokojącym, wymagającym dalszej diagnostyki. Często okazuje się, że niewielka modulacja diety oraz stylu życia może przynieść korzyści, znacząco obniżając nasz poziom glukozy we krwi. Kończąc już poniekąd temat glukozy, w następnym odcinku chciałabym przeanalizować jakże użyteczny parametr dla diabetyków, jakim jest HbA1c, hemoglobina glikowana. Serdecznie Państwa zapraszam.